My żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Ojczyzny ratowania rzucił się przed morze. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej baśni mówi zapłakany, słuchaj jeno, bo nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.